Jest we kolo, więc bawimy się baj.
Dzisiaj odbyła się impreza pod tytułem Kolorowa Przygoda. To był nasz 14. bal.
Podczas tych 14 bali jeździłyśmy po całej gminie Pruszcz Gdański, gdzie dzieci z wszystkich miejscowości uczestniczyły w naszych zabawach. Raz, dwa, trzy, cztery nóżki. Haczyk. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, raz. Uwaga, łapki, łapki. To pod kim dołkiem kopie, ten sam w nie. Głośno. Dobrze powiedzieli? Dobra, uwaga następne. Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie? Głośno. To o mnie. Dobrze. Bawiliśmy się w kolorową przygodę. Odzyskiwaliśmy kolory, które zabrał nam wcześniej złośliwy gremlin. Było naprawdę wspaniale. Umiesz robić śmieszne miny? No to patrzymy, co Nikodem potrafi. Uwaga! Było śmiesznie? Brawo bijemy! Pokaż jeszcze raz, jeszcze raz pokaż. A, super! O, Balbinka! Zaproś Balbinkę do tańca. Wiesz, kto to jest Balbinka? Szukaj Balbiny, ona tam gdzieś jest, popatrz, widzisz? Idziemy, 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 kółeczko! Idzie kółeczko! W tę stronę. A Balbinka z Ilkiem tańczy! Duże, duże koło!
Program artystyczny Kolorowa Przygoda przygotowali pracownicy Ośrodka Kultury, ale również posiłkowaliśmy się specjalnymi gośćmi, którzy na niektórych balach się pojawili. Dzisiaj w Cieplewie jest uroczyste zakończenie i to już ostatni bal karnawałowy w tym roku. Myślę, że wszyscy się bardzo dobrze bawią.
Proszę sobie wziąć plasterek cytrynki i jemy, ale się uśmiechamy cały czas. A my co robimy? Brawa bijemy, tak! Brawo bijemy! Dzielna dziewczyna, cały czas zachęcamy ją, tak? Na osłodę dostanie coś, batonik jakiś, coś słodkiego. Jak obserwujcie jej buzię, czy jej się udaje? Udaje jej się, czy tak nie bardzo? O, uwaga, zaraz będzie kwaśna mina, zaraz będzie kwaśna mina. Nie, uśmiecha się, dobrze. Super.
Dzieciaki spisały się na medal, udało się nam w końcu odzyskać kolory, a dzisiejsze dwa bale były już takim finałem w kolorach. Byliśmy w pełni kolorowe, jak widać, już nie czarno-białe, już szczęśliwe, zadowolone, bo udało się tą misję zakończyć powodzeniem.
I tu jest mostek.
Pani tutaj rozdadzą cukiereczki. I słuchajcie, jedzie, jedzie pociąg, powoleńku tutaj pani rozdadzą słodycze teraz.
Ja jestem Mr. Greg, jestem Twistersem. Twister to jest człowiek, który potrafi z balonów skręcić różne fajne rzeczy. Z tych oto balonów to są balony tak zwane do modelowania. Ja sobie tak tutaj modeluję dla dzieci różne fajne rzeczy. Teraz robię na przykład szabelkę.
Komu pan podaruje tę szabelkę?
Tę szabelkę dostaną dzisiaj wszystkie dzieci, które brały udział w naszej karnawałowej imprezie. Będą szły do domu, to dostaną po takim ładnym baloniku dla dziewczynek serduszka, a dla chłopców szabelki. 3, 2, 1, start! Niech pan nie zapomina, że tam jest 20 balonów z tyłu. Właśnie. Koniec. Uwaga, uwaga. Kategorię, zwinność. Jest drugie miejsce. Super. To jest balonowy łuk, balonowa strzała i teraz wygra ten z was, ta z was, która najdalej strzeli. Tak, ile brakuje? Wszystkie są? Uwaga. Jest z parą. Jedziemy! Super! Panowie, patrzcie i się uczcie. Duże. Jest! Udało się. I już lecimy, szybko lecimy do dzieci. Ode mnie tutaj chłopcy szabelki. Proszę bardzo, dziewczynki, serduszka.